No siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku gramy sobie w Sons of the Forest.
Kasti chyba pozdrawia.
Kto by się spodziewał.
No właśnie.
Bardzo interesujące.
Bardzo interesujące. Uważaj, bo tu będą mutanty, chłopie.
Nie boję się kastracików. Dobrze. Żeby pomóc z tymi zupkami.
I może poczekacie?
Okej.
Poczekamy.
Dobrze.
Ale gdzie my mamy poczekać, jak ty jesteś tak dalej? A nas mutant goni! Pozdrawiam!
Pomocy. Chyba mnie nie lubi.
Uciekaj, Mariusz, uciekaj szybko.
Chyba mnie nie lubi. O, patrz, jak kobiety za nami latają. Kurczę, głodku nie mam. Jeszcze tego. Nie mogę biegać. Nie, ale... Uj. Ale brzydkie te dzieci. Fiu, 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 fiu.
Ej, bo mnie goni mutant. I gdzie? Ja już jestem przy tym, przy pistolecie.
No a ja muszę jeszcze tam dojść.
Ej, jaki mutant?
No to...
To ja.
A, to ty.
<laughs>
Na karę rzucę ci czaszką.
Tu będzie mutant, tak?
Ła. Moje dzieci w przeszłości mnie atakują.
Wiem, że cię kidoski atakują.
No, jak za mną w prawdziwym życiu więcej kidosów lata niż... No.
O kurde.
Bardzo sas.
U mnie z podwórka jeden kidos myśli, że jestem jej tatą. Pozdro.
Mam pistolet.
Mam!
A tak nie jest?
Nie. <laughs> Nie, nie jest tak.
<laughs>
Dobra, ja jadę.
A masz pewność?
Ła. Tak. Pomocy, bo mnie Kasti zaatakował.
Jadę do ciebie.
Kto to potwierdził?
Nie wiem. <laughs> Ludzie.
O nie, ja jestem zamurowany! Po drugiej stronie!
Ła, a co jest? Czemu dzieci są takie mocne?
Bo my gramy na trudnym.
A nie, to ja mam mało HP.
Dobra, zjeżdżaj. O, dedłem. Help, please.
Ej, a to są ci, co mi z jumpscare'a raz zrobili. Nienawidzę ich.
Od kiedy ty masz katana, chłopie?
To jest maczeta.
A maczeta, dobra.
To wcale nie tak. Kurde, no.
Ten słaby.
Ej, dead, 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 dead.
Nie. Aha, ej, i nawet strzelać nie mogłem. Nic nie mogłem zrobić.
Ej, chłopie, czy my... Ej, bo mam pomysł, logika. Dednijmy i wyjdźmy z jaskini. Proste. I będziemy mieć pistolet linowy.
Ej. Ale jesteś genialny.
No.
No, stary, przecież to jest IQ 1 200 000.
<laughs>
Tylko wy wiecie,
Cicho, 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 daj się pocieszyć dziecku, daj nam się pocieszyć.
że z wyjścia z prawdziwego.
Cicho, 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 daj nam się pocieszyć. Daj się cieszyć, dobra? Cicho, cicho, okej?
Nie. Nie.
Daj się pocieszyć, że możemy wyjść. Wiem, że zazdrościsz.
Sorry, ale ja psuję, ale ja wszystko psuję.
No właśnie wiem.
O hell na.
Daj się nam pobawić. Wiem przecież, że można tędy wyjść. O kurde. O. Ej, ujeżdżałem tego.
Ej, gdzie się wychodzi z jaskini?
Nie wiem. Nie wiem, lecz się domyślam. Ja pomogę ci wyjść z tego.
Ech.
Zaraz. Nie. No co, to nie moja wina. Oni poszli po prostu. Tu chodź, tędy. No my wychodzimy.
No i co?
Ej, chłopaki, przy łopacie poczekajmy na wszystkich, w sensie na nas tutaj czwórkę i dopiero gdy wszyscy już będą przed jaskinią, to dopiero wtedy wchodzimy, żebyśmy wszyscy od razu mieli.
No.
Bo tak to w sumie bez sensu, bo teraz na przykład Błażej przyszedł i musi sam lecieć po tego Robgana, nie? Po prostu przy łopacie czekamy wszyscy.
No, ej, tu są...
Bez wyjątku. Wszyscy mają czekać na każdego.
O. A. Czemu?
<laughs>
Ej, gdzie jest wyjście?
Nie wiem. Chyba tam.
Tam, gdzie jest tak naprawdę.
Tutaj chyba. Ej, tu!
Tak, tu, tak, dobrze, dobrze, tak, tu.
Jest! Udało mi się.
Szybko muszę zdobyć jako pierwszy motorowerek, bo tu są tylko dwa.
Trzy.
Nie, bo jeden ktoś ukradł.
Ty gdzie?
Tak? A, masz rację, bo przy tym...
Ej, mogę?
Tak?
Ej, mogę też?
Były trzy przecież. I jeden miałem ja.
No faktycznie, no. Dobra.
I gdzie jest motorowerek?
Nie wiem, ale przy łopacie wszyscy na każdego czekamy.
No, ale ja tam pójdę.
Ja ze dwóje idę się ubić.
Ale na pewno bez wyjątku.
Karol, powiedz.
Tak, musimy... Nie, tylko na naszą czwórkę czekamy. Na tamtych dwóch nie musimy.
A!
Tylko na naszą czwórkę.
Ich trójka była jak
Mam motorowerek!
Ej, od komuś musiał zarąbać.
Nie. Ja też nie.
Chyba Błażejowi.
Nie, bo ja też nie.
Bo wtedy... Nie, bo
Też?
Ja,
Wcześniej zarąbałeś.
Karol i Błażej jeździliśmy motorowerkami, a ty chyba nie miałeś i ukradłeś Błażejowi. Bo ty nie miałeś,
Ale on i tak przecież musi iść do tej jaskini jeszcze, więc...
ale przy łopacie czekamy na naszą czwórkę, nie?
No. Ale i tak mu to trochę zajmie, bo wiesz, ile nam to trochę zajęło.
Dobra, wjeżdżam.
Dobra, widzowie, my już dotarliśmy.
No już dawno. A masz! Siła przebiegła. A!
I teraz poczekamy na tą tam dwójkę. Dobra, widzowie, to my już kończymy ten odcinek. W następnym odcinku kontynuujemy tą jaskinię. Na razie.